Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić wykopkowy, czy tam wykopowy gulasz. Nie wiem, powiedzmy gotuj z wykopem. Wszystko już przygotowano tak połowicznie wcześniej. Tutaj mamy czosnek i cebulę wrzuconą do takiego no blendera, czy jak to się tam nazywa, no zaraz to zblenduję. Mięso, tutaj pieczarki pokrojone już, po co marnować czas na krojenie, ale no to były do osiemnastego, dzisiaj jest dwudziesty trzeci, więc już takie dojrzałe. No a to nie śmierdzą, więc można je zjeść, jeżeli nie śmierdzą tak dziwnie. Nie wiem, tam za dwa tygodnie stoją, to śmierdzą. Tutaj przygotowałem wcześniej, obrałem czosnek i cebulę. Tam, jak widać, jest moje studio. Jakby ktoś się zastanawiał, jak moje studio wygląda od zaplecza, to właśnie tak. No więc tak, wszystko jest gotowe już prawie. Mięso zaraz dodamy do garnka, to zblendujemy. E, oczywiście damy przyprawy, warzyw żadnych nie damy, e, oprócz wiadomo cebuli. E, pieczarki. Pieczarki są już pokrojone, mm, to znaczy były, były pokrojone już w opakowaniu, bo to są pieczarki krojone, e, więc no, pieczarek też nie, nie trzeba kroić. E, zaraz Wam pokażę lifehack na szybkie mycie pieczarek. Po prostu niektórzy, niektórzy myją tam e, je w zlewie, ale no, <laughs> mój zlew, e, mój zlew się nie nadaje do tego, e, więc przejdziemy do łazienki i pokażę Wam, jak szybko można umyć pieczarki. E, po prostu wstawiacie je do wanny, przykręcacie na prysznic, odkręcacie sobie i myjecie no, tą ciepłą wodą, że tam jak najlepiej je domyć. Chociaż nie wiem, może tam myte są, no tam, tam gdzie się hoduje te pieczarki. Dobra, no unosi się taki zapach pieczarkowy w powietrzu. Może się trochę zagotowały od tej gorącej wody, bo woda się robi ciemna. Mm, trochę się mogły zagotować wstępnie. No to dobrze, bo no, pieczarki są hodowane na końskim nawozie, więc tam lepiej, lepiej jak się je domyje po prostu dobrze. No i tu wracamy do naszej kuchni. Tu bałagan jest trochę, więc Nie pokazuję. No i co? Mamy pieczarki, po prostu bierzemy mięso, wyjmujemy, no folię rozciąłem wstępnie, żeby się tym nie babrać paluchami. Wrzucamy, czekajcie, już się rozwala. Wrzucamy, pyk. <laughs> Jak ktoś nie wie, to tego się nie je. To są tak zwane pampersy, które są w tych tackach, żeby odciągały wodę. To rzucimy tu, razem do tacek z pieczarkami. E, tu mięso. E, mięso też pokrojone, żeby nie trzeba było kroić. E, to jest mięso wieprzowe na gulasz. Mm. Datę ma do dzisiaj, więc no, e, tak się <laughs> zmieściliśmy na, na styk. No, trzeba dzisiaj ugotować. E, to też wrzucę. Dobra. To rzucimy na stertę. Kiedyś tam posprzątam. I tak, tutaj zaraz zblendujemy, zblendujemy cebulę z czosnkiem, żeby też tego nie musieć kroić na taką miazgę. Czekajcie, sobie ręce umyję, bo w tym sosie z mięsa. Mm, nie chcę uwalić blendera. Czekajcie. Jedną ręką ciężko. Yy, dobra. I żeby dobrze zblendować cebulę, żeby ona jakby, wiecie, że te drobniejsze kawałki nie zostawały na dnie, a te większe nie zostawały na górze, to ja po prostu robię tak, że dolewam wody. No tak, nie wiem, powiedzmy, tyle wystarczy, żeby, wiecie, wtedy te kawałki rozdrobnione cebuli i czosnku, one, one będą wirowały w tej wodzie i tam będą wpadały w te ostrza, a jeżeli cebula, cebula jest hmm, no taka zmiksowana bez wody, to wtedy te mniejsze kawałki idą na dno, a te, te większe kawałki się kręcą nad ostrzem, yy, więc no lepiej wody dodać po prostu. I no dobra, więc czekajcie. Oj, teraz się nie zamyka. Yy, dobra, zamknęło się. No i blendujemy, blendujemy. Widzicie, ele- elegancko się, no trochę, trochę, trochę się rozlało wody. Ale to woda w sumie tylko upływa, więc luz. Blendujemy, blendujemy. No i mniej więcej zblendowane jest.
No i się zrobiła taka, no taka masa, taka papka, ale to do gotowania to w sam raz jest. Tam wrzucę do zlewu. No i po prostu wlewamy to na mięso. To będzie elegancko się wygotuje. Tam dwie cebule, cztery ząbki czosnku. Teraz sypiemy przyprawę. No nie wiem, akurat mam z kamisa przyprawy, więc damy dwie. Jedna, hop, i druga. No dobrze, jak jest dobrze przyprawiony gulasz po prostu. Pyk. I teraz damy, dajemy pieczarki na wierzch, bo pieczarki to tam wiecie, nie muszą być dobrze dogotowane, ale no <laughs> mięso musi być dobrze dogotowane, więc lepiej jak jest tam przy źródle gazu, no tym źródle ciepła. E, trochę śmierdzą te pieczarki. E, myślę, że przeżyje. E, no i zalewamy wodą, żeby to wszystko tam, tam się gotowało beztłuszczowo. E, trochę krzywo kameruję, bo <laughs> się skupiam na tym, co robię, a nie na tym, co kameruję telefonikiem. Więc no, zalewamy po prostu to wodą, tak żeby zakryć to mniej więcej. Mm, dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę. No tyle wody powinno wystarczyć, żeby nie kipiało na kuchenkę, bo jak kipi, to później no brudno jest, jak komuś się chciało to czyścić. No i ten, można, można pokrywką przykryć, ale no tak trochę, żeby o tak, żeby tam ta para się skraplała, część pary się skropli, część tego pewnie wykipi na kuchenkę, więc to nie ma, nie ma co myć zbyt często kuchenki, bo to już i tak brudzi cały czas. Więc po prostu no, trzeba uważać, żeby to nie kipiało. No, mi już wykipiało, więc tam myślę, że to też wykipi, więc później się posprząta. No dobra, no to na tyle w moim jak <laughs> gotuj z wykopem. No ten przepis, kupujecie wszystko pokrojone, kupujecie, kupujecie pokrojone pieczarki, pokrojone mięso. Cebuli nie musicie kroić ani czosnku, bo możecie po prostu to zblendować. Dodatki to tutaj stoją jakieś do wyboru, albo ryż biały, taki bardziej premium, albo kasza, też jest dobra, takiej firmy. No i tyle, tyle, no możecie sami spróbować. No to jest szybki przepis, no nie wiem ile mi to zajęło. No niby dziewięć minut, ale to można szybciej bez <laughs> nagrywania. Więc no polecam, polecam taki gulasz każdemu i jak tam wolicie, czy z kaszą, czy z ryżem. No dobra, to, to by chyba było na tyle. Co, co by jeszcze wspomnieć? Nie wiem, łopatka potrzebna do mieszania.
Ryż to nie wiem, czy potraficie gotować, czy wam mama gotuje. A na przykład z ryżem czy z kaszą jest tak, że niektórzy wsypują do garnka i po prostu tam dają, nie wiem, tam jakieś proporcje trzy do jednego, czy tam dwa i pół do jednego, proporcja ryżu do proporcji wody. A ja to robię tak, że po prostu gotuję to w dużej ilości wody i wtedy sobie ten ryż czy ta kasza sobie chłoną po prostu tą wodę i biorę sobie na cedzaku, to odcedzam i to jest wtedy takie sypkie, nie wiem, niektórzy robią inaczej, ja robię to tak, to tam jak wolicie po prostu. No nie wiem, jeszcze, no chyba wszystko, no dodatek, ja mam dodatek, no to można surówkę zdrowo zjeść. Teraz panuje koronawirus, więc każą jeść kiszonki. No ja mam taką surówkę w słoiku z kiszonej kapusty, więc z tym będę jadł. Dzisiaj chyba tego nie będę jadł, bo zaraz muszę streama zaczynać. A jakbym zjadł z ryżem, to by mnie zmuliło. Jakbym zjadł z kaszą, to by mi piwko źle się układało w brzuchu. Więc no to dzisiaj ugotuję, a będzie jedzone jutro. Więc no, ale już dzisiaj muszę ugotować, bo dzisiaj to mięso ma termin. Jeżeli ja go dzisiaj nie, nie ugotuję, nie poddam obróbce termicznej, to ono się zacznie psuć i zacznie śmierdzieć, więc no muszę, muszę dzisiaj je ugotować. No i tyle, no, no kończę, bo muszę gaz włączyć, a mam tylko jedną rękę wolną. No więc dzięki mordy i na razie jeszcze tam wam kiedyś pokażę, jak leczo łatwo zrobić z mrożonek i kurczaka. No to było na tyle, no <laughs> na razie.